Witam z całego serca. Dzisiaj z pięknego pleneru Natury Matki, dniu wielkiej przemiany naszego prasłowiańskiego święta. Dlaczego świętuję te święta? Bo świętuję życie. Naprawdę świętuję życie. Dlaczego się tym dzielę? Dlaczego <clears throat> nie uciekam od Twego świętowania? Dlaczego szanuję Ciebie? Bo kocham Ciebie. Bo kocham siebie i rozumiem Twoje zagubienie, to, że błądzisz, że <clears throat> może jeszcze nie zauważasz, że świętowałeś magię. Dlatego z tym się dzielę, dlatego <clears throat> wychodzę do Ciebie w tym pięknym plenerze. Opowiadam to Tobie, dzielę się taką piękną zadumą z sobą samym. Po prostu jestem sobą. Mówiąc do siebie, mówię do Ciebie, bo Ty jesteś we mnie, jesteś tą przemianą. Dlatego gdybym oddzielał się od Twego świętowania, oddzielałbym się od siebie, od prawdy, która istnieje, od <laughs> prawdy, która nią nie jest, która była zafałszowaniem, która była fałszywym odbiciem, która była odwróceniem wszystkiego. Tak, w tym świecie odwrócone było wszystko, bo to był świat magii, to był świat upiorów, to był świat iluzji. <clears throat> Totalnego odwrócenia wszystkiego. Żeby to mogło zaistnieć, zostały nam podane dogmaty, zostały nam podane religie jako fałszywe uwierzenia w rzeczywistość, która została nam skonstruowana. Przypomnij sobie, jak może mówiłeś, <clears throat> że to są magiczne święta, że to jest tradycja, że masz choinkę, że pięknie, cudownie spotykasz się ze swoją rodziną, że dzielisz się z nią chlebem, opłatkiem, dobrym życzeniem. A ja jednak ci mówię, że świętowałeś nieprawdę, że nie chciałeś zobaczyć tego wszystkiego, <clears throat> co głęboko, głęboko się skrywa, skrywało pod tą fałszywą maską, pod sianem, który nie chciałeś zauważyć, z którym nie chciałeś się utożsamić, że to jest zakłamanie, że świętujesz dzień Kim Il-sena, że e, świętujesz dzień narodzin innych bóstw, z którymi głęboko się utożsamiasz, że <laughs> świętujesz nieprawdę, bo wiesz, że Joszua nie urodził się tego dnia, ale ten dzień został <laughs> przypisany wielu, wielu demonom, bytom, którym, które mieniły się panami tego świata. Kochani, <clears throat> ktoś policzył niedawno, że jest w tej chwili jeszcze na obecną chwilę około cztery tysiące czterysta religii, <clears throat> nie licząc odłamów, bo same chrześcijaństwo ma dziesiątki odłamów. Samo prawosławie jako odłam chrześcijaństwa ma mnóstwo kolejnych odłamów. Jedne te sekty zaprzeczają drugim. Tak, nie przesłyszałeś się. Wszystkie te religie na początku były sektami. Tak się zaczęło. Wielkie zakłamanie, a potem <clears throat> te sekty chlubiły się, że są narodowymi religiami, że <laughs> zdominowały. I kiedy pytam cię, co naprawdę świętujesz, ty odpowiadałeś, że to twój Bóg, twoje bóstwo, że jest jedyne, że nie ma innych bogów. Ale jednak zaprzeczałeś prawdzie, bo słowo Elohim samo w sobie, jako znaczenie Pana tego świata, <clears throat> jest liczbą mnogą, że demon Biblii Jahwe mówił, że jest Bogiem zazdrosnym, a to już samo w sobie zaprzecza podstawom miłości tego świata. Dlatego tej miłości na ziemi nie było. Mówisz, mówiłeś mi, kiedy cię pytałem, Odpowiadałeś, że jest tylko jeden Bóg prawdziwy. Ale <clears throat> demon Biblii, demon chociażby Biblii, w którego wierzyłeś, że jest twoim czystym wzorem, że jest twoim Panem, a ty jego marnym, grzesznym sługą, oddawałeś siebie na podeptanie, a on ci nakazywał, że nie będziesz miał innych bogów poza mną. I tak zaprzeczałeś temu, że jest on jeden, bo chociażby <clears throat> ta Księga Śmierci, ten plagiat książki, plagiat egipskiej Księgi Umarłych, opisuje i wymienia szereg innych bóstw, których byt demon wojny zdominował, <clears throat> których wręcz pokonał w takim zdobywaniu ogromu, ogromu swoich duszyczek. Dlatego tak bardzo była propagowana walka. I nie jest tajemnicą, że niemal wszystkie wojny tego świata inspirowane były religiami. Maczał w tym rękę <laughs> Watykan. Ale wróćmy do piękna, wróćmy do przyrody, wróćmy do natury matki, wróćmy do e, uprzytom- utożsamienia się z jej naturą, do świętowania, że ten dzień, który nastał, jest dniem wielkiej przemiany, że jest to dzień zwycięstwa światła nad ciemnością. I ja o tym ci mówię, że ty jesteś dzieckiem światła, że <clears throat> jesteś dzieckiem miłości. I właśnie po to tylko się pojawiłeś. Wszystkie rzeczy, których doświadczasz, były iluzją. Nie chodzi o to, aby je odrzucić, ale aby dotrzeć do wielkiego, wielkiego oprzytomnienia, do przeobrażenia tego świata, dosłowne, dosłownego wyjścia z koszmaru jako snu. Wyjścia z nierzeczywistego świata, w którym głęboko, głęboko zostaliśmy zamknięci. I tego Ci życzę w dniu tak pięknym, jak każdy inny dzień.
Że mówię Ci, że nie odrzucam Twoich świąt, bo sam je doświadczałem. Mówię Ci tylko, że nastała wielka pora oprzytomnienia, że to Ty decydujesz o tej przemianie, że jesteś tak ważny, <clears throat> że Twoje piękno jest pięknem we mnie i kiedy prawdziwie jednoczysz się z miłością, odczuwasz prawdę bez potrzeby słów, które płyną z mego serca, abyś też oprzytomniał, abyś <clears throat> nie świętował już iluzji, czyli tego wszystkiego, co pod sianem, który ci podawano jako dogmaty, poprzez świecidełkami choinki, która w magiczny, hipnotyczny sposób miała odwrócić twoją uwagę, abyś oprzytomniał, abyś wyszedł z tego, abyś <laughs> przeobraził świętowanie w prawdziwe świętowanie życia, że to jest święto każdej chwili, każdego dnia, bo naprawdę noc nie istnieje, nie istnieje ciemność, dlatego życzę Ci prawdziwego spełnienia się w świetle. Tym światłem jest miłość, tym światłem jest cudowność, która w Tobie płynie, która w Tobie się budzi, bo budzi się we mnie. Jesteś tym pięknem, tym pięknem natury, którą otaczam siebie, która się przeobraża, która też się budzi wraz ze mną, bo ja się budzę. I to jest powrót do swego wnętrza i wyjściem z uwierzenia w zewnętrzne byty, które tylko mówiły, że mówiłeś, że Bóg jest we mnie, ale ciągle oddzielałeś i mówiłeś, <laughs> że ja jestem tylko Jego marnym sługą, że tylko On potrafi, <clears throat> a ja jestem grzesznym i wciąż mam cierpieć i odpracowywać. I tak, jako istota stwórcza ustanowiło, ustanawiałeś świat fałszywego hologramu, świat więzienia, świat zamknięcia siebie w demonicznym świecie, dosłownie na własne życzenie. Nie wychodziłeś z tego.
Teraz powracasz i tego Ci życzę w dniu radosnego świętowania życia. Ten dzień przeobrażam w takie właśnie <laughs> świętowanie. Kocham Cię.